Dzisiejszy pobyt.
Szanowni Państwo, ja myślę, że tak naprawdę nie wiem, czy będziemy dalej na ten temat dyskutować, bo tak naprawdę wszyscy już chyba swoje zdanie znamy, ponieważ dopiero co doszła pani Zaleska, to proszę ostatni głos i naprawdę i przegłosujmy to, albo wprowadzimy to, albo nie, no nie ma innego wyjścia, tak?
Ale panie przewodniczący, ja mam taką prośbę, że radni się mogą wypowiedzieć.
Ale to już wszyscy praktycznie się wypowiadali, nie było pani Zaleskiej, proszę udzielić głosu, no przecież stanowisko pana radnego chyba wszyscy znają i proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja, proszę państwa, krótko, ale faktami. 31 października złożyłam interpelację do zarządu. Dostałam odpowiedź i państwu zacytuję tą odpowiedź. Pytałam, będę czytać tę interpelację, państwo dostaliście, ale pytanie brzmiało pierwsze. Czy zarząd powiatu zajmował się tematem sieci szkół i placówek oświatowych w ostatnim okresie? Jeśli tak, to jakie są wstępne plany dotyczące likwidacji jednostek? Pismo wpłynęło do biura 31 października. Dostałam odpowiedź z datą 14 listopada, no miesiąc temu. Zarząd powiatu zajmował się analizą sieci szkół i placówek oświatowych. Na dzień dzisiejszy nie ma wstępnych planów dotyczących likwidacji jednostek oświatowych. Stąd moje pytanie jest takie. Przekształcenie jest pierwszym etapem do likwidacji. Każdy, kto pracował w oświacie, wie. Moje pytanie jest takie. Co się nagle wydarzyło przez miesiąc czasu, że pojawia się ten temat? Mało tego, co się nagle pojawiło od poniedziałku? Bo proszę Państwa, my jako Komisja Oświatowa, no od dwóch komisji pracujemy w bardzo sympatycznej atmosferze i dogadujemy się i naprawdę konstruktywnie pracujemy. I w poniedziałek na posiedzeniu komisji długotrwającej nie było w ogóle tego tematu, komisji wiodącej. Jak to się ma do zapisów, które Państwo wprowadziliście w statucie? Paragraf 78 ustęp 3, proszę przeczytać. Do czego jest powołana komisja? Nie było tematu na komisji. Mało tego, my, inicjatorem był pan przewodniczący i bardzo za to dziękuję, podjęliśmy na komisji decyzję, że materiał opracowany przez Wydział Edukacji dotyczącej sytuacji w oświacie zdejmujemy z obrad komisji i prosiliśmy, żeby zdjąć z sesji. Dlaczego? Dlatego, że mamy bardzo dużo wątpliwości, że będzie jeszcze potrzeba uzupełnienia danych o dane finansowe, bo tam jest ich za mało. I podjęliśmy taką decyzję, że ten materiał nie jest gotowy. Mimo że wiemy, że do 31 października my powinniśmy te materiały dostać i ta informacja powinna być, zgodziliśmy się na to, żeby taka sesja w planie pracy Rady Powiatu mamy sesję oświatową, żeby ją przesunąć na przykład Na styczeń, mimo że w planie była na grudzień. Po to, żeby dobrze ją przygotować, żeby w gronie radnych przedyskutować, bo proszę Państwa, my nie mówimy od początku i popieram stanowisko pana Sebastiana. Zmiany w oświacie muszą być. To nikt tego nie kwestionuje. Największa dojna krowa to oświata. I my widzimy też konieczność zmian. Ale proszę Państwa, każdą zmianę wprowadza się odpowiednio, przygotowując ludzi, bo każda zmiana rodzi opór. Każda zmiana. I trzeba to odpowiednio przygotować. Przygotować ludzi, rozmawiać z nimi i przedstawiać argumenty. I wtedy zmiany należy wprowadzać, ale zmiany kompleksowe. Kompleksowe, całościowe. Temu służy plan, strategia, polityka oświatowa. Jak ją nazwiemy, to musi być zaplanowane. A nie może być tak, że z dnia na dzień pojawia się coś. I teraz, proszę Państwa, jeszcze jeden zapis. Przy sprawozdaniu o tym powiem. W protokołach prac zarządu, może o tym Państwo wiecie, pojawiła się data 8 listopada. 8 listopada zarząd obradował nad audytem dotyczącym sytuacji w oświacie. Jest tak w protokołach prac zarządu. 8 listopada. Jaki był powód, że radni, Komisja Oświatowa nie dostała takich materiałów, nie dostała chociażby wniosków z tego audytu? Tam na pewno są jakieś materiały, którymi powinna się komisja zająć. I moja propozycja jest taka, byśmy zdjęli ten punkt dotyczący likwidacji, bo jest to działanie doraźne, szkodliwe na dzień dzisiejszy.
Pani radna, to nie jest likwidacja.
To nie jest likwidacja.
Przepraszam bardzo, proszę mi dać skończyć. Byśmy przesunęli temat oświaty, przyjrzeli się temu tematowi kompleksowo, na przykład na sesji styczniowej, byśmy <clears throat> mieli pełną diagnozę tego, jak jest, bo żeby cokolwiek zmieniać, to musi być diagnoza, jak jest. I wtedy wprowadzić zmiany. A żeby Państwu niektórym pokazać, dlaczego tak jest, dlaczego ta wrzutka, ja ją rozumiem. Proszę Państwa, dlatego, że nasz budżet poszedł już do RIO, tak? Na 2013 rok. I on jest nieprawdziwy w punkcie pokazującym, jak funkcjonują poradnie. Na jednej z komisji radny Ziółkowski, czujny, wyłapał, że w budżecie są połączone dwie poradnie Budżetowej dwie poradnie są połączone, to raz, a dwa, na poradnię wolińską jest tylko na pół roku są pieniądze zaplanowane. Proszę Państwa, taką uchwałę budżetową, jeśli nie ma zmian, RIO uchyli, bo budżet musi być na cały rok. I to było u nas na komisji. I proszę Państwa, ja apeluję do Państwa radnych. To Rada decyduje, nie zarząd. To nas ludzie wybrali. Nie stańmy się wszyscy pośmiewiskiem ludzi. Tu chodzi o dzieci, tu chodzi o ludzi, którzy zostali zaskoczeni taką decyzją, nie byli przygotowani do zmian i nie są. Nikt z nas nie chciałby być tak potraktowany, żeby za jego plecami zapadały takie decyzje. Co to spowodowało? Niepokój we wszystkich placówkach oświatowych. Czy ktoś rozmawiał ze związkami zawodowymi? Czy mamy tu panią dyrektor, która by powiedziała tak, jest wszystko przygotowane, mamy zgodę? Lekceważy się w ten sposób pracowników poradni, nauczycieli tam pracujących, dzieci, które nie wiadomo jakie skutki przynoszą proponowane przez Państwa zmiany. Łamie się prawo, przypomnę statut i ustawę o samorządzie powiatowym, bo nie było tematu na komisji wiodącej, ale przede wszystkim ukrywa się fakty przed radnymi. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję. To ja teraz, jak nie zabierałem głosu w dyskusji, to może tylko, jeżeli mogę powiedzieć dwa zdania. Bo tak naprawdę z niektórymi tezami tutaj zgadzam się z panią radną, natomiast mimo wszystko będę głosował za podjęciem tej uchwały, za wprowadzeniem tej uchwały do porządku obrad. Przypominam, że głosujemy nad tym, czy w ogóle ją wprowadzić do porządku obrad. Zaraz powiem czemu. Bo tak naprawdę jasne, że powinniśmy dyskutować na ten temat ze związkami zawodowymi, uprzedzić o tym pracowników. Natomiast pytanie, co powinno być pierwsze, czy jajko, czy kura, tak? Bo tak naprawdę można powiedzieć tak, że zarząd zacząłby rozmawiać z tymi pracownikami i powiedział, tak, faktycznie chcemy was przekształcić, a ktoś może powiedzieć, przepraszam bardzo, a co na to Rada? Czy Rada podjęła jakąkolwiek uchwałę mówiącą o tym, że chcemy ich przekształcić? Nie, nie podjęła. No to nad czym dyskutujemy tak naprawdę, tak? Pamiętajmy, że to tak naprawdę wykazuje, że my chcemy rozważać taką możliwość, tak? Że my na następnej sesji być może podejmiemy uchwałę faktycznie przekształcającą tę jednostkę, ale to jest tylko wykazanie naszej chęci rozmowy na ten temat. Na podstawie tej uchwały zarząd będzie miał możliwość dalszego procedowania, tak? Jeżeli stwierdzi, że jednak nie należy tego robić, nie wiem, zawsze się może wycofać. Zawsze za następnej sesji możemy stwierdzić nie, nie podejmujemy uchwały w sprawie przekształcenia. Koniec, kropka. I ta uchwała tak naprawdę nie będzie nic znaczyła, ale ona daje delegację do tego, żeby zarząd mógł dalej pracować, tak? Dziękuję bardzo, więcej już nic nie powiem. Pan starosta.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że placówka, jeżeli Rada podejmie taką uchwałę intencyjną, ma pół roku na to przekształcenie. Tak naprawdę to jest wystarczający czas, żeby się przygotować do tego. No to chciałem tak ad vocem do wypowiedzi pani radnej.
Pan Edward po kolei, tak? Jeżeli Aha, pan jeszcze.
Proszę Państwa, ja jedną rzecz. Jako członek zarządu przecież głosowałem za przekształceniem tej poradni, ale nigdy nie będę za likwidacją i dlatego jest tu napisane wyraźnie, nie ma żadnej likwidacji, przeniesienie filię na ulicę Słowiańską. Jeżeli by takiego zapisu nie było, nigdy by nawet na to przekształcenie bym się nie zgodził. I jest, zobowiązuję się, jak tu pan radny Ziółkowski już mnie wywołał do tablicy, że ja dzisiaj na pewno zagłosuję za przekształceniem, z zamiarem, ale też się zobowiązuję tu przy wszystkich, że dokładnie wszystko to pójdę, obejrzę i na następną sesję czy komisję wszystko przedstawię.
Ja się
Gdzie, co będzie i tak dalej. Bo ja się na tym znam, słowo daję i przedstawię tak, że nie będzie żadnego problemu. Nigdy nie będzie likwidacji. Za duży obszar jest dzieci, żeby tą poradnię zlikwidować.
Ad vocem.
Dziękuję.
Zaraz, bo ja naprawdę mam mnóstwo osób, które się zgłaszają, tak? Po kolei była pani chyba starosta, potem pan Ziółkowski, dobrze? Bo żebyśmy krótko byli w dyskusji.
Proszę Państwa, ja dziękuję bardzo za wszystkie głosy i uwagi, ale proszę mieć na względzie to, że naprawdę zarząd pracuje nad koncepcjami i
No musi, my możemy.
nad budżetem naszego powiatu.
My od tego jesteśmy.
Jest to jedno z rozwiązań systemowych, o których Państwu dzisiaj mówię. Nie jest to likwidacja, jest to przekształcenie, a ta uchwała jest uchwałą wstępną, czyli zamiarem dopiero. I tak jak Pan Przewodniczący powiedział, dopiero mając w ręku taki dokument, możemy usiąść do prac nad tym wszystkim. To po pierwsze. Po drugie, budżet jest skonstruowany dobrze, ponieważ te środki, które były przeznaczone na tą poradnię, są w rezerwie. Także jeżeli Państwo zdecydujecie się, że nie będziemy dalej iść tą drogą, to po prostu te pieniądze zostaną na kolejnej sesji przeniesione z powrotem. Tak, to jest uchwała intencyjna, dokładnie.
Dobrze, to po kolei. Pan Ziółkowski, potem pan Anatol, potem pani.
Ja bym chciał jeszcze się odnieść do tego, bo ja wracam do tego, co jest napisane, bo nikt nie potrafi później powiedzieć, że czegoś nie powiedział. Dokładnie jak mówiłem rok temu, była propozycja w sprawie zamiaru likwidacji poradni psychologiczno w Wolinie. Tam się mówiło o likwidacji.
Likwidacja.
I mówiło się co? Że się pisze tak, że pracownicy poradni psychologiczno-pedagogicznej w Wolinie, to jest 3 pracowników pedagogicznych, logopeda, psycholog, pedagog oraz 1/2 pracownika administracji zostaną przeniesieni, czyli 3,5 pracownika tamtej. Chwileczkę, panie. Zostaną przeniesieni do tego. Teraz w nowej uchwale, która nie jest likwidacyjną, a dalej się mówiło też w tejże poprzedniej uchwale, że po zlikwidowaniu będzie filia, bo przeczytam, że No i jest to, jak już nie będę zabierał czasu, ale jest, że po zlikwidowaniu będzie filia. 3,5 pracownika zostaje przeniesione. Natomiast w nowej uchwale mówi się, że wszyscy pracownicy poradni psychologiczno-pedagogicznej w Wolinie, ulica Kolejowa, staną się z dniem przekształcenia pracownikami poradni psychologicznej w Kamieniu Pomorskim, czyli wszystkich pozostałych przyjmujemy, nie 3,5 jak teraz, czyli zwiększamy jeszcze koszty.
Ale to nie ta uchwała.
Mało tego, w poprzedniej sprawie, kiedy była poradnia likwidowana, mówiło się o oszczędnościach jakiego typu. Gdybyśmy zlikwidowali, to jest gorsze, poradnię, to około 300 tysięcy byśmy wydawali na poradnię. Natomiast jest tam taki zapis, że planowane wydatki na funkcjonowanie poradni zmniejszą się o około 10%, a 10% z 300 tysięcy to jest 30, a nie 100. Skończyłem.
Dobra, nie, po kolei. Było pan Anatol, tak?
Tak, właściwie to już
Pani Anatol, tak?
widzę, że sprawy w koło są powtarzane i niepotrzebnie, bo jeżeli mówimy już, że profesjonalnie miało być przygotowane, to panie Edwardzie, to profesjonalnie to już dzisiaj powinno być to profesjonalnie przygotowane i powiedziane gdzie, co, jak, a nie dzisiaj podejmujemy uchwałę, a później dopiero będziemy coś tam
Panie radny, tak jak pan przewodniczący powiedział,
Ale moment.
nad czymś, a później będziemy dopiero tam się szukali, zastanawiali, jak to wszystko ma wyglądać, no to rzeczywiście to jest odwrotnie, to jest jakaś odwrotność profesjonalizmu, proszę Państwa, czyli to nie tak. I jeszcze raz, a jeżeli ta uchwała już miała być tak podjęta o zamiarze, uchwała o zamiarze, no to rzeczywiście, no, zgodnie z procedurami przed 15 listopada, kiedy prowizorium budżetowe ma być przygotowane, wtedy powinny być także uchwały przedyskutowane i znaczy takie działania przedyskutowane i ewentualnie podjęte uchwały w tej sprawie o zamiarze takim czy innym. I to, co jest najważniejsze, to powinno dotyczyć to kompleksowo całej oświaty i innych placówek.
Dobrze.
Jeszcze raz już więcej nie będę się wypowiadał, bo to
Pani Zaleska była, potem pani Jadwiga, tak?
Ja dwa zdania.
nie ma sensu.
Panie Edwardzie, szanowny kolego radny, był pan na komisji w poniedziałek. Zarząd podjął decyzję. Dlaczego pan nam o tym w ogóle nie powiedział?
ale zarząd był w środę. Poniedziałek?
Dzisiaj mamy środę.
Po komisji, po komisji. Po komisji. Nie wiedziałem.
Proszę pana, z tego co ja wiem, z tego co ja wiem, w piątek podjęliście państwo decyzję na posiedzeniu zarządu.
Tak, w piątek przecież.
Ale
W piątek, a my w poniedziałek, nie, ale ja tylko tak ad vocem. W poniedziałek było posiedzenie komisji. Był pan na tej komisji. Dlaczego nie było w ogóle tematu? To po pierwsze. A po drugie, zacytuję państwu jednak ten paragraf 78 ustęp 3 naszego statutu.
Komisje stałe uchwalają opinie oraz wnioski i przekazują je Radzie. Proszę Państwa, takie traktowanie nas wszystkich, radnych przez zarząd jest lekceważeniem nas. Jeszcze raz podkreślam. Po to są komisje, mówicie Państwo wiodące, które mają tematem się zająć. I przypomnę jeszcze, że jest coś takiego jak artykuł 59 ustęp 1 ustawy o systemie oświaty, która mówi, że na 6 miesięcy przed, czy to jest likwidacja, czy przekształcenie, trzeba oczywiście powiadomić pana kuratora, czy panią kurator w tej chwili, nas, ale i rodziców uczniów w przypadku zmian. I to są tak zwane w cudzysłowie konsultacje społeczne przy każdych zmianach w oświacie, które zawsze budzą opór społeczny, zawsze, wszelkie zmiany. Te konsultacje i rozmowy z ludźmi są najważniejsze. Nie ma dzisiaj pana mecenasa Mazurkiewicza, bo by Państwu mógł powiedzieć, ile przy najmniejszych zmianach w oświacie, na przykładzie Szczecina, było emocji. Jeśli coś jest nieprzygotowane całościowo, kompleksowo, to zawsze będzie budziło opór. I ostatnie zdanie. W poniedziałek na Komisji Oświaty byliśmy w SOSW, tu po sąsiedzku, panie przewodniczący, i bo państwo może nie wiecie. Dlaczego między innymi? Tam jest też wielki niepokój, bo też chodzą słuchy, że gdzieś jakieś zmiany będą. Tak nie można pracować. Tak nie można pracować. Powinien powstać plan i my deklarujemy, że my się włączymy w pracę zespołu strategicznego. Na Komisji Oświaty była pani naczelnik, rozmawialiśmy, że strategię nie może przygotowywać trzech urzędników, tylko my, fachowcy i my. I my deklarujemy chęć pracy w takim zespole, tylko trzeba wyjść z tą inicjatywą. Musi powstać najpierw plan, pierwszy etap zarządzania, plan, strategia całości, a nie można doraźnie rządzić i jednego dnia mówić, tej placówki nie ma, drugiego dnia tej placówki nie ma, bo to powoduje, że jest niepokój. I jak my byliśmy na Wigilii, to dyrektorzy placówek o tym mówili. Dzisiaj poradnia w Wolinie, a jutro nie wiadomo kto.